W tym odcinku zagram w Minecraft, ale nie takiego zwykłego, bo będę mógł jeść przedmioty. A co jeszcze lepsze, jeden z nich da mi legalnego X-raya. Ty, X-raya mamy? Tak, dokładnie. W tym odcinku będziemy dużo jedli. Przykładowo taki krzaczek. Daje nam patyk. Co gdybym wam powiedział, że możemy go zjeść? To, to nie jest żart. <laughs> Ja serio mówię, pa, pa to. Czaisz? Oh shit, oh shit. Patyków nie jemy, patyków nie jemy. To miałoby sens, to miałoby sens. To się, no to się klei. Czemu patyków nie można jeść? Okej, ale patyki nam się przydadzą. Weźmiemy sobie, zbierzmy patyki i idziemy tam sobie po drewienko. Drewienko nam się przyda. To jest dopiero początek. To jest pierwszy itemek, który możemy zjeść. Ale tego jest naprawdę dużo. Możemy zjeść przykładowo dirta. Ja jestem ciekawy, co może dać dirt. Dobra, zjemy go. No nie, no nie, <laughs> no nie. Slowness dziewięć. I musimy zrobić tak. Kill off. Jeszcze jeden kill off, bo kill off też możemy zjeść. No co ty gadasz? Uhuhu. <laughs> Ej, dobra, to dawaj robimy sobie kilofy. Dobra, weźmy sobie dwa kilofy. Idziemy stricte do kopalni, gdzie są, gdzie jest kamień jakiś. Albo ty, ten, żelazo. Czy przykładowo z takim kilofem mogę wykopać żelazo? Halo, dzień dobry. Coś tutaj macie? Kumple? O, tu na przykład mamy złoto, dobra. Z ciekawości. <gasps> Co ty gadasz? Ej, skopało nam to. Zróbmy sobie kilofik, pięknie. Smacznego. Ty, skamują mnie na kamień. Ty, no to na, na co ja go zjadłem? No jasny gwint. Ty, dałem się skamować. Węgiel też nam się przyda. Otóż dlatego, że możemy zjeść pochodnie. No, jakby rozumiecie, to możemy zjeść pochodnie. Co nam daje pochodnia? Uuu, Night Vision na dziesięć minut. Zróbmy sobie itemki i idziemy do kopalni, ty. Dobra, jump. Siu, ale poszło. Dzień dobry, czy coś tu kopalni macie? Ty, no biedne te kopalnie. O, żelazo tam jest, ale to jest jedno. Ja bym potrzebował tego więcej, więcej, więcej. O, no i tu jest coś porządnego, tam widzę. Co tu skrywasz sobie? Ty, niezła kopalnia. No mega, mega mocna kopalnia. O, dobra, mamy tu ten. Jemy drewniany, szybko. Oh shit, <laughs> ty poszło? No to ty gadasz. Dobra, w tym to momencie to ja, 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 ja ten, ja w szoku. Ja jestem w szoku. Nie, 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 ja, ja, ja nie dowierzam, no. Zróbmy sobie piecyk. I z piecykiem też jest ciekawa rzecz, teraz tak patrzę. Jak go sobie stworzymy, to możemy sobie zjeść, czejcie. Możemy zjeść sobie piecyk, tylko piecyk nic nie daje. What? Miało coś dawać. Okłamali mnie. Ty, czemu nic nie daje, co? To, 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 to coś się zepsuło, coś się zepsuło, ewidentnie. To powinno coś dawać. Idziemy do tego zielonego kumpla. Kumplu, chcesz się zaprzyjaźnić? Ale proszę kulturalnie, ja, ja, ja przyjaźnie do ciebie nastawiony. Chodź tu, chodź tu, pa, pa. Nie wybuchaj, nie wybuchaj. No i pięknie, dobra. I gunpowder podobno możemy zjeść. Ten tego. <clears throat> Mogliśmy zjeść, rzeczywiście, nie okłamali. Ale tego się nie spodziewałem <laughs> akurat. Wybuchłem sobie. Okej. Gdzie są moje itemy? Dajcie mi... Nie, jeszcze szkielet, jeszcze szkielet. Nie, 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 że się już od tego wywalę. A dawaj te itemy, dawaj te itemy. Musimy zjeść jeszcze raz pochodnie. No i to, to, to jest przydatne, to jest akurat przydatne. Dobra, idziemy sobie po drewienko, bo drewienko nam też się przyda. Dobra, potrzebujemy troszkę go, żeby zrobić sobie skrzynkę. Ja jestem ciekawy, co nam da skrzynka, co będziemy mogli się otwierać, bo nie, <laughs> ja nie wiem. Otworzy się na nowe znajomości, czy, czy o co chodzi? Jestem ciekawy, co, co przekminił twórca tego, błagam.
No co ty gadasz, ty Ender Chesta do... <laughs> Ja myślałem, że się już otworzyłem. Mówię, ty, kamera mi się przybliżyła, co jest? A to Ender Chest. No tutaj dostaniemy obsydian z tego, co nie? Czy nic nie jest? O ty, ty generator? Generator obsydian! <laughs> Co? Ty, chyba zbugowałem coś. O, what? Ty, co jest? Ty... Ender Chest wcięło. W ogóle teraz tak patrzę, możemy zjeść też kobla. Gdzie jest kobel? Kobel? Chodź tu, kumplu. Ja się boję jeść takie rzeczy, ale dobra, zaryzykujmy. Jak coś, to dalej będę dreptał tutaj, no. Przybędę, no. Jemy, jemy, jemy. No nie, no nie. Ale stręcza trójkę mam! Mining fatigue dost... Jasny gwint. To tam jest z tego. Ale to upo, no. Nie jedzcie kobla. Dobra, idziemy szukać yy, wioski. Ja potrzebuję wioski. To mamy tutaj żelazo, czekajcie. Ja sobie z żelazo skorzystam. Przydałby mi się secik lepszy. Tu jest żelazo, dobra, patrzcie. No i kurde ty! Ile tego poleciało? A psa! Smacznego każdemu, kto teraz je. Może jecie kilofa, to, to jakby wiecie, różnie bywa, co nie? Ty! Możemy zjeść mieczyk, dobra. <gasps> Siłkę daje na miecz! Ej, dobra, mieczyk było akurat warto. Czy, czy co, jak zjem lepszy mieczyk, to dostanę mocniejszą siłkę? Ej, z ciekawości. <gasps> Siłka cztery! Ej, dobra. Ej, dobra. To mi się podoba. Dobra, zrobimy sobie dwa kilofy i sobie weźmy, podejdźmy tutaj do tego złota. A, mi się nie chce kopać, ja sobie głodny jestem. Pięknie. <laughs> No i co? No i luksusik, no. Podobno też w sumie możemy zjeść żelazo. No dobra, jestem ciekawy. Uuu, okej, dobra, tylko Solumnesa daje. Czyli żelazo też jest spoko pod siłkę. Czy to jest ciemno, czy o co chodzi, ty? Co to tak się taka pogoda zrobiła dziwna? No nie, jeszcze de deszcz pada, no nie gadaj. Ja piecyka nie wziąłem? Jasny gwint, no to ja jestem jakiś odklejony od rzeczywistości, ty. Dobra, i podobno możemy zjeść szkło. Jestem ciekawy, co da szkło, aż się boję. Ty, X-raya mamy? No co ty gadasz? Dobra, ty, hej, yo, yo, yo. To mi się podoba. Dzień dobry, co tu mamy, złotko? A nie, tu, okej, no dobra, to to takie słabe, to to mi się nie przyda. A tam jest żelazo, tak? Ty, przekonałem się, czy to tak działa. Ty, ale tu cały, cały, cały czas będę miał teraz? Tu jest takie permanentne? Jak to jest jeszcze permanentne, to to są pi. Ej, dobra. Ty, legalne cheaty dostałem. Ciekawe, ej, dobra. A, dobra, to w jakimś obrębie mi tylko zaznacza, tak? No dobra, to weźmy sobie, pozbierajmy więcej tego. Dobra, gdzieś tyle sztuk powinno mi starczyć, dobra. Dobra, ty, ale czekajcie. Czy my potrzebujemy jedzenie? Patrzcie, ja mogę jeść byle co i nie muszę jedzenia, nie potrzebuję jedzenia. Może nie potrzebujemy wioski, tak szczerze, ty. To zamiast wioski poszukajmy jakiejś kopalni mega mocnej. Oj, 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 oj. Dzień dobry. Żelaza my nie potrzebujemy. My potrzebujemy tak. Musimy iść na minus pięćdziesiąt siedem. Czyli troszkę jeszcze musimy zejść. No dobra. To weźmy sobie z dwa szkła, chociaż i się wkopujemy. O, mineshafta jeszcze mamy. Może jakaś skrzyneczka będzie? <gasps> Diamenty! My dwa diamenty. What? Cztery, co jest? A zróbmy sobie kill off, oczywiście. Cyk, pięknie. <gasps> I patrzcie, kolejny diament. Dobra, nie, nie widzę diamenta, zjedzmy sobie szkło. Niech mi podpowie. O shit! Ty, a tego diamenta, a tu jest, pa, podświetla go rzeczywiście. Ej, dobra, to jest posrane. Patrzcie, tu są diamenty. Ej, dobra, to, to, to jest, to jest za mocne. A tu już nie podświetla. Czyli jakiś obręb mi łapie pewnie. Ale w ogóle jaka to kopalnia, ile tu diamentów? Co jest?
What? Ja nie dowierzam oczywiście, ja nie dowierzam. Tak samo jak ja nie dowierzam, ile osób jeszcze nie subskrybuje tego kanału. osiemdziesiąt dwa procent osób nie subskrybuje tego kanału. Czy wy się dobrze czujecie? Naprawdę, jakby zostawcie tego suba, bo naprawdę warto, nie pożałujecie. On jest darmowy, jedno kliknięcie. Naprawdę warto. Zaufaj mi, zaufaj mi. A, a, a gdzie moje diamenty? A zjedzmy sobie kolejne szkło. Jakby, proszę cię, pacyk. Sejemy szkło. O, pięknie. Diamenciki, o tutaj mamy. Idziemy po diamenty. Pa, i cyk, se perfidnie wkopuję na... Ty, czuję się nielegalnie, jak to robię. Czuję się jakoś tak, tak źle z tym, co robię. Dobra, wykopmy sobie, jak mam tyle diamentów, wykopmy sobie, zjedzmy sobie kilo diamentowy. O shit. No co ty gadasz? Aż mi zlagowało, co jest? trzydzieści dwa, trzydzieści cztery już, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem. Ej, dobra, trzydzieści siedem diamentów. A zjedzmy sobie pochodnie, bo nic nie widzimy. I co, możemy sobie tak pofarmić. <laughs> A zjedzmy sobie ten jeden, bo tak się marnuje. Tu sobie zje, zje, zjedzmy. Ty, nie zadziałało? Może zużytego to nie przyjmuję. I kolejny lag. Tak? Ty, co się stało? Halo? O, od, oddajcie mi! Oskamowali mi na, na kilof diamentowy. Mm, zabawę mi całą zniszczyli, ale i tak mamy trzydzieści jeden diamentów. To co? Oczywiście trzeba zrobić sobie secika. Ty, dobra, i teraz patrzę, przecież obsa mamy. Ja niby potrzebowałem obsa, chciałem go kopać, a ja przecież go mam w ekwipunku. Także co my tu jeszcze robimy? Chyba tu nic, nie, nic więcej nie potrzebujemy, tak szczerze. Teraz ciekawości, czy mogę zjeść diamenta? Nie, nic nie, <laughs> nic nie, jadłem diamenta bez sensu. On nic nie daje. Teraz zjedzmy jeszcze raz kilo. Wydaje, dam sobie jeszcze jedną, a czekajcie, może musimy gdzieś odejść. Może też jest taka zależność. Może to musi być nowiutki, wyprany w Perwollu. A zróbmy tak, no co? Ryzykujemy, bo to jest niemożliwe, że tylko raz. O shit, ja wiedziałem. Wiedziałem, że to, to nie jest jakiś limit. Dawaj diamenciki. <laughs> Dobra, dawaj te diamenciki. Ty, no perfekto. No dobra, no tyle chyba nam diamentów potrzeba. Jak coś, to sobie pójdziemy po diamenciki. W każdej chwili możemy sobie wykopać po prostu. To, to, to nie jest problem. Zostaw mnie. Ej, aż bym zjadł. <laughs> Z tego wszystkiego prawie zjadłem mieczyk. No dobra, ale zjedzmy go i tak. Zjedzmy go sobie, mamy siłkę cztery, a my zrobimy sobie lepszy sprzęcik. Proszę cię, pacyk. Tu sobie tak machniemy. Jeszcze łopata. A co, co bogatemu człowiek, co, co, co bogatemu zabronicie, no? Powodzi się, no to trzeba zakorzystać z diamencików, no dają, no to, to, to trzeba brać, no. A dobra, nawet, nawet, nawet zróbmy... Oj, co, co, co to się stało? <laughs> Okej. Nowy crafting wymyśliłem. Nawet zrobię motykę. Niech się, a, a się powodzi, a się powodzi, a, a czemu nie? Dobra, i co, zawijamy stąd. Przydałoby się zawinąć. A, przydałoby się zrobić jeszcze jedną rzecz. Przepalić żelazo na wiaderko, no. Bo ja wiaderka nie mam. Dobra, zawijamy stąd. A my idziemy do... Uuu, Netheru, chciałem powiedzieć. Pyk, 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 pyk. Tutaj tak. Ty, a zje, zjemy zaraz obsydian. Ty, jestem już ciekawy. Myślałem, że jakieś, nie wiem, jestem ze stali czy coś. Niezniszczalny jestem. Nic, nic. Idziemy do Netheru. Dzień dobry. Witam was, kumple, moi drodzy. Ja potrzebuję blazika. Ej! No nie świruj pawiana, no co ty? Fistaszku, jeden, zostaw mnie, no przecież... No nie troluj. Co trolujesz giereczkę? Jasny gwint. Zrobimy sobie diamentowy mieczyk i weźmy sobie siłkę tą. Czemu ja mam siłkę? Co? Czekaj, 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 czekaj. Diamentowy daje gorszą siłkę? What? Dostałem siłkę po prostu. Ej, to co dawało siłkę cztery? Ty, mamy coś. Mamy ba ba bas? <laughs> Mamy bastion? Co? Macie coś ciekawego? Macie skrzyneczki. A dacie zobaczyć, co w skrzyneczkach? O kurde. Yo, yo, yo. Proszę cię, nie, nie, nie strasz mnie magma blok, no.
Znaczy... <gasps> Co ja zrobiłem? Oh shit! Matko boska! Z tego wszystkiego muszę zjeść czerwony, czerwoną terakotę. <laughs> A ja tą siłkę mam. Ja one... Oh shit! Uuu, boy! Ty, to chociaż nie one shot. Czyli to jest le lepsza siłka chyba. Ty no pa, jak boss wchodzę. Moi kumple, radzę nie podbijać, bo jak rypnę, to rypnę i tak porządnie. U! Ej! Oh shit! No ja nie mam pytań. I dobry ten netherrack wam powiem. <laughs> Taki nawet dobry, no. Teraz mieczyk przydałoby się zjeść. Zjedzmy ten diamentowy, bo ja coś czuję, że ten diamentowy daje lepszy, tylko mi tego nie pokazuje chyba. Ja myślę, że ewidentnie musi dawać lepszy. A, no, no ewidentnie musi dać lepszy. Chłopie, przecież one-shotuję ich. Ja współczuję już smokowi, ty. Żelazo też zawsze na ten, na plusie. Ej, dobra. To jest jedna rzecz, którą możemy zjeść. Co daje bone meal? <gasps> Ej, ej, kumplu, bo ja urosłem. Ej, bo ja się... No shit. Dosłownie na sekundę jestem większy. Dobra, tu chyba nic nie będzie po boku. Yo, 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 yo. Jak już to jakieś mopki. Ej! Yo, yo! Bez stresu takiego proszę. Oh shit! Uuu, ale mnie rzucił! Co wy tak mnie rzucacie? Chyba wam się spodobałem, czy co? <laughs> Lecą na mnie. <laughs> Ty, dużo tego mamy, złota. Bogactwo. Ale teraz sobie przekmieniłem. Mogę jednego takiego ziutka sobie zamknąć tutaj. Idź tam, idź tam. Zrzućmy mu troszkę złota. Pik, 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 pik. I daj mi coś ładnego. Tu zabudujemy sobie. A dasz perełki jakieś, coś tego typu? To mam odporność na ogień podcast. Spoko, to się nam no, zawsze może przydać, kto wie. Ale nic innego tutaj ciekawego nie daje, kumpel. Kolega nie chce nam dać perełek. Ty, no czekam i czekam, a on mi nie chce dać perełek. Bo nie ma co. Wiesz co? Zmoro nieczysta jedna, no. Przymula ty, no ziomek, nie, nie, nie wiem. Dobra, zawijamy na górę i idziemy po prostu pofarmić na, na tych etkach, które tutaj się powinny respić. Dobra. Żebym tylko nie zjadł przypadkiem, ty. Będzie przyps. Jo! O, jest Edek, jest Edek. Czego na hita będę zdejmował? Błagam, proszę cię. Bo jak nie, to mi się przykro zrobi, ty. O, ty! Na hita schodzi. <laughs> No i łatwo. Pa. <laughs> No i cudownie, dobra, ja będę czekał i czekał. Proszę cię, proszę cię, patrz, tam kolejny. Tak o, wołamy kolegę. Fistaszku. Pyk. <laughs> Króciutko, króciutko bym powiedział, no, króciutko z nimi. Idziemy do góry, ja potrzebuję jeszcze tych właśnie kumpli. Mhm, my was tu potrzebujemy, chodźcie tu. Niech tam jedna główka dropnie, żebyśmy mogli stakować. Ej! Musimy wziąć tą. Eee, Fire Resistance. Zjeść? Chciałem wypić, czy ja to wypiłem? Czy to zjadłem? Potrzebujemy ich, żeby mieć główki. To logiczne. Potrzebujemy główki na beacon. Otóż tak. Bo podobno beacon również możemy zjeść. I to mnie akurat ciekawi, no. Weźmy sobie pochodnie, bo ja tu nic nie widzę. Musi być jasno. O, pięknie, pięknie, cudownie. O, blazy. Ty, ile tu spawnerów obok siebie jest? Co jest? Dobra, blazy, te, mamy blaze rody. O, czekajcie, czekajcie. Możemy zjeść blaze roda, podobno. Co on daje? Czekajcie, czy ja coś źle zrozumiałem, czy o co chodzi? Ej, ty, end portal! No co ty gadasz? Najlepsze jest to, że end portal frame również możemy zjeść. <gasps> Tego nie przemyślałem. O matko boska, ty! To żeście mnie wyrąbali teraz? Jasny gwint, ty. Ej, tego żebym się nie spodziewał. <laughs> Ale mnie zrobili z tym end, end portalem, no. A czekajcie, zjedzmy Blaze Roda jeszcze raz. Czy mnie w drugą stronę przeteleportuje? Z ciekawości. O, o, o ty, dobra. Ja pierw chcę iść do Netheru. Także musimy znaleźć nasz portal. E, wiem, wiem jak możemy zrobić to. Dobra, czekajcie. Co się, co się stało?
<gasps> Co ty gadasz, pa? Oj, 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 oj. Ej, dobra. Ej, to jest przemocne. Patrzcie, teraz powiecie, Hozo, ty, jak ty pójdziesz do Netheru? Moi drodzy, patrzcie na to. I teraz, cyk. I mamy pięknie sobie Ender Chesta, którego sobie pięknie skopujemy. Możemy dwa razy go skopać, nie wiem jakim cudem. Tutaj sobie ładnie obsydian. Pyk, pyk, pyk. Tak, tutaj tak ładnie. Dobra, jesteśmy w... Jezus, w końcu. A to jakieś inne ty mamy. Jakieś inną fortecę. Okej, ciekawe. Ja, ja potrzebuję kumpli tutaj. Szkielety, gdzie jesteś? Czyli ja mogę perełki wykorzystać w ten sposób w sumie. O, to żem wykorzystał. Dzień... O, dzień dobry. Serio? Serio? Czy się wywaliłem? Nie gadaj. <laughs> Jasny gwint. Ech, ja może to nie będę komentował. Dobra, gdzie są te moje itemy, ty? Gdzie ja się wyrypałem? O, są moje itemy! Jezus, mój trzydziesty level, poszedł się rypać, no. Ty, spodnie mi zajmali. Dawaj te mi spodnie. To nie są żarty, moje spodnie. No. Jasny gwint, no. Wiecie co, ja, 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 ja nie chcę, ja nie chcę. Ja, ja nie chcę, naprawdę nie chcę. Ja, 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 ja chyba... Tak, ja potrzebuję iść do endu. Dzień dobry. Ja jestem ciekawy, co, co za ten beacon było. Jestem naprawdę ciekawy. To ja chcę tam się tepnąć, czekajcie, jeszcze ja wybuchnę, błagam. O, pięknie. Oj, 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 oj. No, błagam. Ej! No nie, nie, nie gadaj, nie gadaj. <laughs> Nie gadaj. Z tego, ej, co, co kojarzę, mam nadzieję, że to się nie usunie. Chyba Blaze Rod leżał tam w twierdzy, po prostu niezebrany z tego, co kojarzę. Chyba, ej, był chyba taki jeden, ja go pominąłem. Będę sobie jakiegoś, jakieś drewno i lecę tam. Ej, dobra, na styk. No tu gdzieś powinno być ten, leżeć jakiś jeden Blaze Rod. Dobra, Blaze Roda nie ma, ale jest portal ten. Ej, dobra, powiedzcie, że to przeżyje. Proszę. Jezus. <gasps> Dobra, teraz głowa w dół. Matko boska, ej, dobra, to jest cięższe niż ja myślałem. Błagam, błagam, proszę, proszę. Nie są itemy, są itemy. Szybko coś zjeść. Nawet złoto. Dobra, weźmy sobie tak, o, zjedzmy sobie. Teraz polećmy tam. Dobra. O, shit. Jasny gwint. Nie, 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 nie. Ej, dobra. Jasny gwint. Czy wy to widzieliście? Dobra, lecimy. Oh, shit. O, dobra, pięknie. To lecimy na dół. Siłkę mamy, wszystko jest git. I pięknie, proszę. Patrz, patrz na to. O Jezus. Ej, nie, nie, nie. Widzieliście te hity? Coś pięknego, ale dostał bomby. I bijemy kumpla. Patrz. Ty no, co ty, co ty robisz? Co ty miauczysz? Dostał. Nie dostał. Dostał. Dobra, i teraz. Piękne przełożenie teraz będzie. Pum. I ostatni hit. No, no, ale możesz? Pim. Pięknie, cudownie. Mhm, mhm. Let's go, let's go. Ty, a jajo smoka? Możemy? Kliknijmy to. Ty, gdzie jest jajo smoka? Jest jajo smoka, pa. Czy jajo smoka mogę? Ej, dobra. Wy w tym momencie zostawiacie subika, łapkę w górę, a ja jem dla was jajko smoka. Aż z ciekawości zjem. Co mi da? O shit. Ha, halo? Ty, gdzie ja jestem? Chcesz mi powiedzieć, że ja w nicości jakiś jestem, czy co?